Kochacie piękne bramki? To nie mogliście lepiej trafić. W dzisiejszym materiale będzie ich całe mnóstwo. Zapraszam na magazyn skrótów Syty Król czwartej ligi. To, co teoretycznie najlepsze, wydarzyło się już na samym początku 12. kolejki. KTS Weszło to kolejny zespół, który starał się odebrać punkty liderowi z Ząbek. Pierwsza minuta tego starcia jeszcze tak na dobre nie weszli w to spotkanie jedni i drudzy, a już piłkę z siatki musiał wyciągać Jakub Mielcarz. Ładnie za akcją poszedł Mazurczak, zagrał do Augustyniaka, no a ten już doskonale wie, co robić w takich sytuacjach. Super snajper z Ząbek daje błyskawiczne prowadzenie liderowi. 11 minuta, było już 2-0. No i kto? Mateusz Augustyniak. Powoli staje się to nudne, szanowni państwo, ale to tylko podkreśla wielką klasę napastnika Ząbkowi Ząbki 2-0. No i minuta 68. Już przenosimy się do drugiej połowy. Świetne przejęcie. Augustyniak, ogromny spokój, położony bramkarz 3-0. Ząbkovia tak naprawdę już zamyka wszelkie spekulacje odnośnie tego, kto wygra to starcie. 78 minuta trafia do siatki Obi, ale to była tylko bramka na otarcie łez. Do ciekawej konfrontacji doszło w Piasecznie. Miejscowy MKS podejmował warszawskiego Ursusa. Dwie drużyny, które po niezłych tygodniach złapały delikatny dołek formy. Czwarta minuta. No i piękna akcja MKS-u Piaseczno w roli głównej Łukasz Krupnik, ale jeszcze lepiej zachowuje się bramkarz Ursusa Warszawa. No i przenosimy się błyskawicznie do 89 minuty. Do tego momentu niewiele się działo, no ale wtedy wziął sprawy w swoje ręce Adam Osica. Drugi tydzień z rzędu Osica zdobywa bramkę bezpośrednio z rzutu wolnego. No i jak się okazuje, ta bramka kluczowa dla losów starcia w Piasecznie. Odpowiadał jeszcze z rzutu wolnego Krupnik, strzał w mur. Tutaj będzie jeszcze poprawka z dystansu, ale niecelna. Ursus w końcu wygrywa. Odważna Józefowia to naprawdę dobra drużyna. Przekonała się o tym boleśnie w poprzedniej kolejce Makowianka Maków Mazowiecki. Oczywiście kibice w Józefowie liczyli na powtórkę z rozrywki w domowym pojedynku z Hutnikiem Warszawa. Więcej szans dawano gościom, no ale trzeba to jeszcze zaprezentować na murawie i tak też uczynił Hutnik. W 17 minucie trybuny uciszył Mateusz Bojdziński. 1-0 dla Dumy Bielan. W minucie 25 było już 2-0, kiedy to najwyżej w polu karnym po rzucie rożnym wyskoczył Tomasz Kupisz i bardzo ładnym strzałem głową umieścił piłkę w siatce. Przenosimy się już do drugiej połowy, no i tutaj zamieszanie na linii defensor-bramkarz. Wplątał się w to wszystko bardzo dobrze Piotr Dobrogost i mamy już 3-0. W tym momencie do odrabiania strat zerwała się Józefowia, minuta 61, zamieszanie w polu karnym, mocny strzał Filochowskiego, jest pierwsza bramka dla gospodarzy. Druga co prawda padła, ale już w doliczonym czasie gry i nie starczyło czasu, żeby powalczyć o remis. Hutnik wygrywa 3-2.
W Przasnyszu każdemu gra się ciężko. Tę teorię w 12. kolejce postanowiła sprawdzić Mszczonowianka Mszczonów. Ciekawy mecz, tak to się zapowiadało przed pierwszym gwizdkiem, no natomiast na boisku piłkarskie szachy, dużo walki w środku pola, dużo walki fizycznej. Tutaj 27 minuta, Jakub Przybył prezentuje nam piękny polski centrostrzał, piłka ląduje na górnej siatce. W odpowiedzi 41 minuta, bolid Formuły 1 z napisem Maciek Smoliński odjeżdża rywalom, ale akcji nie zdążył zamknąć Mieszko Maciejewski. W 77 minucie miała miejsce zdecydowanie najgroźniejsza akcja ze strony Mszczonowianki. Świetnie zachował się Łojszczyk, zdecydowanie gorzej Krystian Białas, który musi trafić chociaż światło bramki. No i w odpowiedzi 95 minuta szarżuje Jastrzębski, zamieszanie w polu karnym, słupek trafia Kamiński, 0-0. Troszyn konsekwentnie ściga Ząbkowie, ale oczywiście podopieczni trenera Złotkowskiego, by utrzymać odpowiedni dystans, musieli wygrać domowe starcie przeciwko Legionowi Legionowo. 20 minuta, zagranie na lewą stronę, przy piłce Wierzbowski, teraz piłki się pozbywa, zagrywa do Charkiewicza, Charkiewicz po ziemi, bardzo dobrze nabiega kapitan Edgardo Ruiz i daje prowadzenie swojej drużynie. Przenosimy się pod bramkę Troszyna, w odpowiedzi groźny strzał z dystansu, ale tylko zdradzę, że to była najgroźniejsza sytuacja wykreowana przez Legionowie w tym spotkaniu. Druga połowa tego starcia, no i szybkie podwyższenie rezultatu. Bardzo dobrą zmianę dał Maciek Twarowski, no i też świetnie zameldował się na murawie, bo szybciutko podwyższył prowadzenie na 2-0. No i worek z bramkami się rozwiązał. Jakub Tyska, jego 13. trafienie w tym sezonie Syty Król czwartej ligi. No natomiast zdecydowanie na więcej miał chrapkę przede wszystkim Maciej Twarowski. Kolejna akcja tego zawodnika, bardzo przytomne zachowanie, piękny strzał sprzed pola karnego, 4-0 prowadzi Troszyn. No a wynik tego starcia na 5-0 ustalił doświadczony defensor Igor Lewczuk. Tutaj zamieszanie w polu karnym i Lewczuk pakuje piłkę do siatki. Meldujemy się w Warszawie przy ulicy Blokowej, gdzie Talent rywalizował o kolejne punkty z Błonianką Błonie. Kolejny mecz, który możemy powiedzieć, że nie był porywającym widowiskiem. Kolejny mecz, gdzie duża część minęła na walce w środkowej strefie i też na walce fizycznej. Tutaj groźne uderzenie z dystansu. Nidzgorski rozkłada ręce, bo też za łatwo zawodnicy Błonianki doszli do takiej sytuacji. W odpowiedzi bardzo ładne uderzenie z rzutu wolnego. Pawlak tylko się przyglądał. Na jego szczęście jego drużyny piłka przeleciała obok słupka, natomiast piłka ląduje w siatce w minucie 62. No i kolejne demony Błonianki Błonie. Błąd w defensywie wykorzystany przez Mateusza Kowalskiego. A teraz, drodzy Państwo, piękno futbolu w czystej postaci. Jako artysta Dariusz Zjawiński, Błonianka Błonie, bramka kolejki, remis 1-1.
Odpalamy protokół pod nazwą Mecz o 6 punktów. Wilga Garwolin kontra Makowianka Maków Mazowiecki. Makowianka w strefie spadkowej, natomiast Wilga tuż nad kreską. Dlatego też podopieczni trenera Zawadki nie mogli czuć się komfortowo przed tą kolejką. Na pewno nie czuli się komfortowo w minucie 67, kiedy to przepięknym strzałem popisał się Michał Pragacz i dał prowadzenie Makowiance. 72 minuta, Grzegorz Piesio z narożnika, bramkę głową zdobywa Dmitrij Pawlisz i mamy 1-1. No to teraz czas na akcję Makowianki. Kolejna bardzo ładna, składna akcja, którą finalizuje skutecznym uderzeniem Kacper Małkiewicz z asystą Dominik Witkowski. No a teraz, drodzy Państwo, nie, to nie powtórka tego, co wydarzyło się kilka sekund temu. To druga bramka dla Wilgi, tego samego autorstwa na 2-2. Kojarzycie legendarny pojedynek Dawida z Goliatem? Podobny miał miejsce w Mińsku Mazowieckim, z tym, że tym razem ten silniejszy naprawdę wygrał. Mowa oczywiście o Mazowi Mińsk Mazowiecki, która była gigantycznym faworytem starcia z czerwoną latarnią ligi, Pilicą Białobrzegi. Zaczyna się świetnie dla gospodarzy. 21 minuta, Patryk Zych zdobywa swoją kolejną bramkę w tym sezonie Syty Król czwartej ligi i umacnia swoją pozycję w czołówce klasyfikacji strzelców. Następne trafienie. Palce lizać, ręce same składają się do oklasków. Maciej Jankowski, kapitalne przyjęcie klatką piersiową. Jeszcze fantastyczniejsza przewrotka, dająca już dwubramkowe prowadzenie Mazowi, a Jankowski strzelił również na 3-0. To miało miejsce już w drugiej połowie, w minucie 66. No ale Mazowi ciągle było mało. Kolejne trafienie autorstwa Michała Podpory miało miejsce w minucie 75, a wynik tego starcia na 5-0 fantastycznym zachowaniem w polu karnym ustalił Rafał Parobczyk. Zwieńczeniem 12. kolejki był jedyny niedzielny pojedynek, w którym Tygrys Huta Mińska starał się powstrzymać Oskara Przysuchę. Groźna akcja Oskara, tak to się wszystko zapowiada. Ładne przerzucenie piłki, no Pankowski w swoim stylu technicznie bardzo dobrze zgasił futbolówkę do ziemi, oddał strzał, Wąsowski na posterunku. Świetna akcja Tygrysa Huta Mińska, rusza sam Jan Wojtasik, Wojtasik mija bramkarza, ale nie trafia do pustej bramki. No i tym sposobem ciągle mamy remis 0-0, natomiast ten stan rzeczy odmienił tuż przed przerwą. Bardzo dobrym uderzeniem z dystansu Bartosz Wiedeń. No i konsternacja w obozie Oskara Przysucha. Bramkę do szatni zdobywa Tygrys Huta Mińska. No i tym samym schodzi z jednobramkową zaliczką na przerwę. Natomiast Oskar wyrównał za sprawą Mariusza Moskwy, ale więcej bramek w tym starciu już nie padło. Myślę, że doskonale je znacie, ale jeszcze raz szybciutko przypomnijmy sobie rezultaty 12. kolejki. 5-0, Troszyn pokonuje Legionowie. Takim samym wynikiem na korzyść Mazowi Mińsk Mazowiecki zakończyło się starcie z Pilicą Białobrzegi. Hit kolejki po raz kolejny ląduje na koncie Ząbkowi Ząbki. No jak już wspominamy o Ząbkowi, zerknijmy sobie na ligową tabelę.
Na czele właśnie Ząbki, a rotują się tylko drużyny za plecami lidera rozgrywek. W tym momencie na drugim miejscu KSC Katroszyn ze stratą 5 punktów, 29 oczek ma Mazowia Mińsk Mazowiecki, po 25 dwie drużyny z Warszawy, KTS Weszło i Hutnik, a punktów 24 zgromadziła dotychczas Mszczonowianka Mszczonów. Tabelę zamyka Pilica Białobrzegi, 2 punkty więcej ma Tygrys Huta Mińska, a po 8 oczek Józefowia i Makowianka. No to teraz czas zapoznać się z rozkładem jazdy na najbliższy weekend. Będzie po raz kolejny bardzo ciekawie. Ursus kontra KSC Katroszyn, jedno z fajniejszych zestawień tej właśnie 13. kolejki. Oczywiście takim cichym hitem chyba tego weekendu będzie pojedynek w Mszczonowie, a dokładnie w Żyrardowie, bo tam swoje starcia rozgrywa Mszczonowianka, która zmierzy się z Mazowią Mińsk Mazowiecki. No i też takie tutaj bardziej dla lokalnych kibiców derby Makowianka kontra MKS Przasnysz. To też będzie ozdoba 13. kolejki. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Pamiętajcie o tym oczywiście, żeby polajkować ten materiał, zostawić komentarz i przypominam również o tym, że co poniedziałek o godzinie 20 ekipa RCS Livestream spotyka się i rozmawia właśnie o rozgrywkach Syty Król czwartej ligi, więc polecamy sprawdzić również ich materiały. Dzięki i do usłyszenia za tydzień.